Bardzo serdecznie z tej strony Pulchny i dzisiaj będziemy mieć opening na drakemoonie za sto trzydzieści jeden dolarów. E, Na samym wstępie powiem tylko, że na samym końcu odcinka wybierzemy sobie skiny i zrobimy giveawaya, czyli zasady będą proste, szybkie, łapka w górę, subik i trade link w komentarzu i wybierzemy coś na samym końcu, co będziemy rozdawać. Ja dzisiaj mam przygotowane siedem skrzy-, siedem przygotowanych skrzynek, które będziemy otwierać mm, od moich kumpli. Następne mogą być od, e, widzów jakichś, e, więc możecie wpisywać Pulchny w nazwie skrzynki i możecie podsyłać mi gdziekolwiek. Może następny opening będzie od was. Zobaczymy wszystko. Tymczasem dzisiaj, e, będziemy otwierać sobie jedną skrzyneczkę z kosą od kumpla Damiana, e, od Tiresa taką. No dobra, zacznijmy od początku. E, pierwsze dwie skrzyneczki będą od, e, kumpla Konrada ze Steama. Pozdrawiam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że dzisiaj wyleci jakiś, e, Safari Mesh z tej skrzynki na pewno. I lecimy z pierwszą skrzynką. No tak jak myślałem. <laughs> Safari Mesh, zajebiście. Dobra. Nie sprzedaję na razie nic. Kolejna od Konrada. Pozdrawiam znów. Tutaj liczymy przede wszystkim na koskę. Chociaż i tak będzie Guardian. No, a już myślałem, ale A W P Phobos. Nie najgorzej, mogła być Guardian, mógł być Guardian za jeden euro, nie? Super, dzięki Konrad, nie popisałeś się. E, teraz będzie Pulchna Weronika, no. Któż to mógł wymyślić? No oczywiście Patryk Lesiak, Lesiaty, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za dwie skrzyneczki. Mm. Pierwsza ta, druga ta, chyba od ciebie. Pulchna, zobaczymy jak wyjdzie. Pulchna Weronika, super. <laughs> Walencja, no zajebiście. Tak myślałem, tak myślałem. Ja, ja ci tą Walencję osobiście kurwa wyślę, nie? Może się ucieszysz. Ale mamy jeszcze jedną szansę. Tutaj jest szansa na kosę, którą i tak raczej nie trafię. A, <laughs> druga Walencja, kurwa. Chyba lubisz ten skin, ale dzięki i tak. E, lecimy dalej. Bardzo super skrzynkę stworzył dla mnie stworzył dla mnie Tires. Podoba mi się mega. Zobaczcie jakie skiny. Chociaż i tak wyjdzie ten kobaltowy zamęt, czy nie wiem, Desert Eagle, ale jest bardzo ładny.
Słowa używa każdy teraz, a jedyne, co ich łączy, to fajny melanż. Ja odniosę sukces tymi samymi, którzy pamiętają czasy, gdy nie było nic w lodówce.
Otwieramy.
Wtedy jeszcze dupy były trudne,
A, już myślałem, że będzie A W P Boom, ale niestety nie. Chociaż ten Deagle jest super, mi się podoba. sześć dolarów.
Co dnia to zawsze był przy mnie ziomek. Dziś jak jest dług, to
Może Digielka rozdamy, nie wiem, nie wiem. Aha, jeszcze mam jeszcze tutaj jedną skrzyneczkę od Ferda, zapomniałem Ferdu.
No to chuj, zanim w ogień
Też, kurde, chyba lubisz Safari Mesze. Chyba ci ją też, kurwa, wyślę, może się ucieszysz.
Traktuję każdego typa, z którym tu dzisiaj jem, a z którym nie Dzisiaj życie to film, a każdy z was to reżyser.
Otwieramy. A niestety nie. Dziękuję wam, kumple, za A W P-ki, kałaszki, Safari Mesze. Nie ma za co, kurwa, na pewno będę tymi skinami grał. Teraz skrzynka z kosą. Może pierwsze otwórzmy sobie darmową, e, próbną skrzynkę. Damian, może chociaż ty coś wyślesz fajnego. Dasz mi. Shadow Daggers Fade. Byłoby spoko, gdybym takie trafił. Może, może teraz, nie? sto dolarów. Lecimy. A, tak myślałem. Nie, tak myślałem. No trudno. sześćdziesiąt dolarów. Bardzo słaby opening, bardzo słaby opening. Zaznacz wszystko. Ile? sześćdziesiąt siedem, nie no. Tak bardzo się opłacało to zrobić. Zwłaszcza Walencję i Safari Mesze. Dobra, no to może zrobimy giveawaya na, nie wiem, na tą A W P Phobosa. A W P Phobos może rozdamy, Elite Builda. Bo te już skiny miałem tutaj. A mam jeszcze dwa dolary, no to może jeszcze A W P Phobos i to, co nam teraz wypadnie, będzie na giveaway, czyli dużo łapek w górę, dużo subskrypcji i będzie, e, będzie opening kolejny, co ja pierdolę, będzie giveaway. Trading w komentarzu oczywiście. Tutaj było coś ciekawego właśnie, może to. Dobra, niech będzie dwa dolary. A, chociaż jakby ten Guardian wypadł.
A jak mam się szczypać, to sprawdzając, czy nie sento. Gram w otwarte
Nie bardzo, nie bardzo, bo takich skinów nie chciałem rozdawać. E, kodzik Pulchny oczywiście, jeżeli ktoś by chciał mnie wesprzeć jakoś. No to A W P Phobos, to może Elite Build, to nie wiem, rozdam to paru osobom pewnie. Szanse są naprawdę duże, jeżeli ktoś weźmie udział w giveawayu, bo znając życie weźmie w nim pewnie udział może z dziesięć osób najwyżej, więc opłaca się, jeżeli ktoś by chciał zgarnąć, e, parę dolarów, to za darmo, są duże szanse, więc naprawdę się opłaca. I to tyle. Dzięki wszystkim, na razie, cześć.